Też polecam serdecznie. Dzień dobry, Łuki. O, tobie też życzę super spokojnego i miłego dnia. Ostatnio udało mi się dopaść twojego live'a, ale niestety mnie zawołali i nie zdążyłam <laughs> nawet się przywitać. Także miło mi cię widzieć i dzień dobry, dzień dobry. No, ledwo se włączyłam, mówię, o, o, Łuki, se odpalę live'ika i se, po-, a tu nagle cyk i wołają. Kurczę, patrzę, patrzcie, jak się na mnie patrza. O. <laughs> No też mam taką nadzieję, że uda mi się w końcu na spokojnie. No nie mam szczęścia, nie mam szczęścia, żeby ten... Dobra, moi drodzy, lecimy na przygody. Zaczniemy, myślę, od y, y, rzeczy mniej przyjemnych, czyli od, y, od szukania kwiatków dla Orororo. Orororo potrzebuje tych kwiatków mega dużo, więc tak myślę, że codziennie rano odrobinę tych kwiatków poszukać. To zmniejszy systematycznie i, i ich liczbę ta, na tyle, że bezboleśnie, bezboleśnie przejdziemy ten moment. Najgorsze jest to, że, że tak jak wczoraj rozmawialiśmy, nie mam postaci, przed którą by te motylki nie uciekały, więc trzeba będzie trochę te motylki połapać w sposób brutalny. Czyli na zasadzie... Dobra, gdzieś tu coś był jakiś taki ten, tutaj wolę to, wolę to też zbierać. Nie wiem, do czego mnie się to przyda, ale może się przyda. O, Koki, to trzymaj się tam, słonko, nie daj się. Powodzonka ci życzę i miłego dnia. Do zobaczonka. Dobra, a pamiętam tego gościa, ten gościu tu stoi. Nie będziemy go, nie będziemy go drażnić, niech sobie odpoczywa tam. Ja się spróbuję przemknąć, przemknąć w zbieraniu kwiatków. Wiem, że tutaj ziomale na dole mają kwiatka jednego. Ja już zaczynam <laughs> umieć to. To jest przerażające lekko. Ale z drugiej strony ułatwiające też egzystencję, nie? No ale wy naprawdę chcecie walczyć, ale tak naprawdę...
静粛に。
Znaczy ja na wodne, wodne plemię jestem w stanie tutaj...
難攻不落。天道万象。
Moja ekipa. Moja ulubiona ekipa walcząca, którą nie umiem jeszcze. Tylko na razie ekspię, ale dam radę.
頭を垂れろ。
O masz, jeszcze ty tutaj jesteś. Dobra, udało się przetrwać z moim brakiem umiejętności grania chłopakami jeszcze. Więc nie jest najgorzej, wszyscy jakoś żyją. Oczywiście biedny, biedny Neuvillette stracił najwięcej H P z mojej winy. Ale spoko, tam muszę poglądać parę filmików, bo to jest dla mnie trochę nie do ogarnięcia jeszcze im granie. Ale ja się naumiem. Naumiem się jak najbardziej. Gdzie jest kwiatek jakiś? Ile tu jeszcze tych kwiatków mi zostało? Jeden. No, tak myślałam. Nie może być za lekko. Kici, kici. Kwiatek. Kwiatek, gdzie jesteś? Gdzież on? Tam jest ten ziom. Co to za dźwięk? Co to było? No, tamte kwiatki to już jest tamto drugie kółko, więc my musimy gdzieś tutaj poszukać tego, tego ziomala. No, bo skoro tak nas zauważył, to przynajmniej się przebiegnę tutaj po jego części, po jego terytorium. No i nie ma. Słuchajcie, ym, ym, powiedzcie mi, tak jak była ta malutka, ta mm, ziomalka, która pokazywała nam kwiatki od, y, od doktora i tak jak jest liseł od, y, od y, łuku. <laughs> Matko, nie pamiętam imiona. Jak ja mam, jak ja mam zadać pytanie? <laughs> Straszne to jest. A, widzę kwiatka. E, czy jest ktoś, kto tutaj pokazuje, gdzie są, gdzie są te rośliny? To już niezależne od płci. Jest ktoś takowy? Bo patrzyłam kiedyś z ciekawości, nie Ororon, to tutaj się nie ten. E, on tutaj nie ogarnia tego. A to pewnie by była jakaś pięciogwiazdkowa dziewczynka. Aha, no. Czyli musiałabym zgarnąć kogoś z nią do teamu, jednym słowem pewnie, nie? I wtedy iść za tą osobą, żeby je widzieć. Ale z drugiej strony jesteśmy już tak blisko, że to nie będę, nie będę nikogo stresować zbieraniem kwiatków. Ile tam ich zostało? trzynaście, to już ogarnę sama, nie? To i tak one są łatwiej, te, łatwiej dostępne niż te od doktora.
Czyli to pię-, pięciogwiazdkowcy mają taką super, hiper umiejętność, tak? Żeby, mm, żeby znajdować kwiatki. Kachina też. Ja muszę mieć tą po-, no ale jeśli ktoś w moim teamie by miał, to by jemu pokazywała, ja bym po prostu chodziła za tą osobą, nie? Gram w Genshin Impact. Kachina też chyba mówisz, mówisz? No to sprawdźmy, jak ona się, jak ona wygląda, jak ona wygląda, matko jedna. Ja nie wiem, czy ja może ją mam, może nie mam. Idziemy po kolei. O, ona, okej. Dobra, jak mam, no to spróbujemy. Spróbujemy, może, może zadziała, byłoby ten. Żeby było na takiej zasadzie, żebym za kimś po prostu gnała, ale przy piętnastu kwiatkach to nawet nie ma co kombinować. Dobra, sprawdźmy ją, czy ona coś pokaże. No ale widzę, że nie, niestety nie. Bo, bo tak to by już chyba pokazała, nie? Czyli to tak jak jest, jak, jak Mel mówi, że to jest, ym, że to jest, są te pięciogwiazdkowce tylko. Ale warto było sprawdzić, no nic nie straciliśmy na tym patrząc, prawda?
これでよし。
No ale dobrze, no dobrze, damy ra-, damy radę. Już takich niewiele zostało, że to nie ma co marudzić. Czyli teraz nie będę... Tutaj na tej górze to ja nie pamiętam, gdzie one są. Pamiętam, że była jakaś taka półka. Mhm. To chyba to było niżej. No to nie jest postać, którą przypadkowo się dostaje, tak jak dostałam na przykład Qiqi, nie? <laughs> Ale mogli, mogliby, mogliby dać jedną czterogwiazdkową, jedną pięciogwiazdkową do takich akcji. Chociaż w ogóle fajnie, że dają w ogóle jakieś takie możliwości, nie? No dobra, chwała im za to, nie, nie odbieram tego absolutnie. To jest i tak fajne i ułatwienie. Tylko szkoda, że pula tych, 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 o, wiedziałam, że gdzieś to tutaj. Teraz dopiero zauważyłam, że zbieranie tych kwiatków mnie leczy. Shame on me. Że nie zauważyłam tego wcześniej, nie? Słabo z mojej strony. Ale takie rzeczy... Ja myślałam, że tylko te kwiatki od pana doktora leczą, ale tutaj to, że te leczą, to jest też spoko sprawa.
Mhm. Tu nie ma nic już więcej. Ile to zostało tych kwiatków? Siemanko, Kakuj, siemaneczko. Ja się zrobię sobie przybliżonko. Ile tu zostało? Cztery kwiatki. No dobra. One chyba tu są na dole, z tego co kojarzę. Gdzieś na dole tej góry. Ja się zacięłam. One tu, o, tam są. A! Za wysoko. Sorry. <laughs> To chciałam, chciałam nacisnąć spację, żeby odpuścił skrzydełka. No dobra, ale se zbierze i se się uzdrowi. Chociaż tyle. Uuu, dziękuję bardzo za obserwację i witam, witam na moim kanale. Dobra, został jeden i ostał się ino jeden. Dobra, czy będę się mocno stresować tym jednym kwiatkiem? Na tyle, że tu będę teraz biegać w kółko tej górki, jak mamy coraz mniej czasu na dniuwencję. Pewnie będę, bo mam jakąś nerwicę natręctw, jeśli chodzi o takie rzeczy. <gasps> Tak? O! O, Mel, dziękuję ci bardzo za tą super informację. To nie wiedziałam o tym. E, to Baizhu jest jeszcze bardziej cool niż jest, niż myślałam, że jest cool. Kurde, ale zyskał chłopak w moich oczach jeszcze bardziej. O pani, to jest super. Ja myślałam, że to jest specyfika kwiatków, a to taki numer. Masz i jabłusz... What the hell? To jest zupełnie nowy świat. Zupełnie nowa nowość i mnie się to bardzo podoba. Wiesz, jednak moja niewiedza jest przerażająca. Ale z drugiej strony pozwala mi się cieszyć takimi tymi.
岩山八九。
Cyk, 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 cyk. A słuchajcie, to jest zbieranie tych niebieskich chmurek robi dniówki? Bo w końcu nie wiem, troszkę, troszkę się przyznam, że się pogubiłam w tej kwestii. Robi? Okej, dobra, to myślę, że trzeba spo-, powoli porzucić to zbieractwo kwiatków. A, wszystko z rezinem robi. Okej, to łatwo, łat-, łatwo jest ogarnąć. Tylko powiedzcie mi, co ja mam zrobić z tymi nieszczęsnymi motylkami? Ja nie mam żadnej postaci, która ich nie odgo-, która ich, yy, nie odgoni. Serio, jeden kwiatek został? Szybko, szybko pozbierałam. <laughs> Niespodziewanie szybko. Dobra, gdzie jest ten jeden kwiatek? Zaraz go tutaj ogarniemy i chociaż Ororon wjedzie na dziewięćdziesiątkę.
Gdzieś tu na mapie jest jakieś fajniejsze miejsce do zebrania. Idziemy, idę tu na drugą stronę tego mostu. Tam powinien być szybki kwiatek do ogarnięcia jakiś. Zaraz wjeżdża Ororororo. Na najwyższy level. Tak, to będzie dobry początek dnia. Dawać kwiatka. What the hell? No come on. Come on. Jeden. Nie więcej. Jeden. Ziomy. Ziomy. Czekajcie, stanę sobie tutaj koło grzybka. Zbiorę grzybka. O! Dobrze, to jest ten moment, moi kochani. To jest ten moment, kiedy wszystko już mamy. Robimy to. Robimy to, moi drodzy. Słoneczko wlatuje na dziewięćdziesiątkę za chwilę. Na osiemdziesiątkę trójkę i idę na niebieskie chmurki. Jak ktoś z was ma ochotę i czas, zapraszam was serdecznie, moi mili. Lecę na ten, lecę na chmurki dla Orororo. Tylko muszę team przemienić. O, Orororo nawet tutaj jest. <clears throat> To lecę na te chmurki i przy okazji dniuwencję. <clears throat> Czy mam dziesięć minut, więc... Ale to fajna muzyczka jest, nie? Kurczę, felek. Relaksacja po prostu w pełni. Kwiatek. Zobaczcie, jaki ładny kwiatek tu jest. <laughs> Dobra. Co? O, tu.
もらった。じゃあな。ここか。
No patrzcie, jakie zawzięte stworzonko, no.
Chyba skończy się na tym, że przetopię Rezina za chwilę, bo <laughs> chyba nie zdążę. Mocarna ekipa jakaś się trafia i tyle w temacie. A, ym, a jakby Bajżu tu był, jedno słoneczko na drugie zamienię, to może się przyda, może przypadkiem znowu coś zbiorę, co mi doda żyćka, co może mi się przydać przy tych walkach.
あま り遠くまで足を。
Okej. I takie jedno z ciekawości, to ile mi daje? Pół pewnie, nie? Pół skrzyneczki, znając żyćko. Nie dało mi nic. What? What? To może jednak pójdę przy topie, co? Będę mieć więcej wtedy i tak. Myślę, że to będzie dobry plan. I wtedy zrobię jeszcze może z jedną chmurkę i będę uciekać. To jest, myślę, to jest ten, to jest jedyne, na co w tej chwili jestem w stanie, co jestem w stanie wymyśleć. Mogę zrobić całe trzy, dobrze. Całe trzy dały, ile tych, ile tych tutaj jest całe zrobione, super. Czyli teraz zmienię sobie team. Zmienię team na ten tutaj. Od razu Kaśkę odwiedzę, skoro już tutaj jestem. Okej. Katarzyna, gdzie ona? Gdzież ona? Tutaj. Przepraszam mnie, że mi ta plomba wypadła, powiem wam niemiłosiernie.
星と深淵を目指せ。
Muszę do trzydziestego wytrzymać.
無事今日の依頼をと。
Może się przyzwyczaję? Dobra. Mamy to! Mel, jesteś? Widzisz to? Widzisz to? Słońce! Ja nie umiem. <laughs> Ratunku. Co bierzemy? Proszę cię, powiedz, że jesteś. Wolf Fang. Czyli to. Wolf Fang. To. Jeszcze raz się upewnię, czy dobrze przeczytałam. Wolf Fang. Okej. Po to zostało to kupione. To jest ten moment. I teraz daję to Alowi, tak?
Na razie nie. Okej. <laughs> To na razie trzymamy. Dobra. Ja to jestem, ja to jestem, kurczę, nie to chciałam, to chciałam. O, co mi przypomina, że nie wzięłam. Nie wzięłam, nie nacisnęłam daily. Dajcie mi sekundę. Genshin, daily check-in. A nie, nacisnęłam. O, uuu, działam szybciej niż, niż ogarniam. Dobrze. Słuchajcie, kochani, zostały dwie minuty mi czasu. No muszę wychodzić teraz, bo teraz w ogóle jakiś obłęd jest totalny w ciapki, jeśli chodzi o dojazdy. Jak, jakby nagle cały Wrocław się zorientował, że chce mm, gdzieś dojechać. Więc robimy wishowanko przez te ostatnie dwie minuty i będę uciekać. Myślę, że tym razem zrobię stąd. Też jest super widok. I może to będzie ten moment, kiedy on przyjdzie. Kiedy on przyjdzie. Aha, tutaj jeszcze jeden zostało. No dobra. Moi kochani, dwa losy. Przy jednym przychodzi Toma, przy drugim przychodzi zielony Sasuke. Ja wam to mówię. Tak to będzie wyglądało. Albo przychodzi zielony Sasuke i idziemy na Ito. Hej, hej, siemaneczko, Johnny. Gotowi? No. To brzmi jak broń, a nie na któryś z chłopaków. Jest jeszcze uk. No, chłopaki. Pełne sprężenie. Słuchajcie, łyk kawy i przychodzicie. Wasze zdrówko. I wasze zdrówko, kochani, też. Co się dzieje? Co się dzieje, Mel? Oj, oj, bardzo mnie niepokoi. Czy wszystko w porządku? No. Gotowi? Ja nie patrzę. Nie mogę zakryć oczu, żeby sobie makijażu nie rozmazać, ale mam zamknięte, nic nie widzę. To też brzmi jak broń. To brzmi jak dostać książką po głowie. Ach, smutek, smutek, chłopaki, chłopaki. Chłopaki, już czas na was, żebyście przyszli. Naprawdę. Koniec żartów.
メルジーヌはフォンテーヌが誇る美
Trudno. Czas na Rage Quita w takim razie. Dobrze, że teraz Genshin pozwala na Rage Quita takiego. <laughs>